It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Cześć, cześć, witajcie bardzo serdecznie. Tu znowu Brodzio. E, W dzisiejszym odcinku jest to odcineczek konkursowy. Oczywiście e, zostaw na wstępie łapeczkę w górę, subskrypcję dla większego zasięgu. E, Dzisiejsze skiny, które są do wygrania, jest to pięć sztuk. Jest to Glock, oczywiście sobie go zbadamy. Jest to taki Gloczek ze Star Trekiem. Mag dziesięć, no niestety bez Star Treka, ale fioletowy, więc w miarę spoko. M dwa cztery dziewięć, szmaragdowa zatruta strzałka. Mm, tutaj też mamy Aztec, Aztec dokładnie M dwa cztery dziewięć i oczywiście Olbrzym Spokój. Jest to w miarę taki troszkę śmieszny skin, ale e, tyle. Chciałbym dodać, żebyście wbili w opisie na kanały moich ziomków. Będą oczywiście podane linki do ich kanałów. Zostawcie tam subskrypcję. Dobijemy piętnaście lajków, robimy wyniki konkursu. Mam nadzieję, że dacie radę, bo pod ostatnim filmem zobaczyłem, że aż było dwadzieścia lajków, dwadzieścia jeden lajków, więc to bardzo mnie motywuje. Bardzo Wam dziękuję. I co? No i widzimy się już w losowaniu. Więc trzymajcie się piona. Trzymajcie się, elo.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.